Cześć, dzień dobry. dwudziesty drugi dzień marca, piękna pogoda, drugi dzień wiosny. Wyjątkowo się kontaktujemy z wami, bo zawsze się, że tak powiem, media kontaktują, jakby lubią podnosić to, że jest pierwszy dzień wiosny. Ale do rzeczy. Tutaj za moimi plecami jest jedno z najważniejszych skrzyżowań w naszym pięknym mieście, rozświetlone słońcem. Oczywiście jego stan obecnie jest taki, a nie inny, co, co, co widać. I każdy, kto ma prawo jazdy, jest kierowcą i porusza się tędy, tudzież rowerzysta, a nawet piesi, wiedzą, że to miejsce ewidentnie wymaga, wymaga jakiejś zmiany. Drogowcy, słuchajcie, a konkretnie Zachodniopomorski Zarząd Dróg Wojewódzkich jeszcze w marcu ma ogłosić przetarg na budowę tutaj właśnie w tym miejscu ronda. Także to są ostatnie, słuchajcie, historyczne momenty, kiedy można przez to skrzyżowanie przejechać jeszcze właśnie w taki, a nie inny sposób. Piszemy o tym ze szczegółami w aktualnym dwunastym tegorocznym wydaniu naszego tygodnika. Cóż mogę wam zdradzić jeszcze? No słuchajcie, taka zabawa, żeby tutaj powstało rondo, będzie kosztować inwestora cztery okrągłe bańki, cztery miliony złotych. Czy to dużo, czy to mało, czy to jest gra warta świeczki? No ewidentnie w związku z tym, że miasto rozwija się w tamtym kierunku, prawda, i będzie się rozwijać z tego, co nam wiadomo, i w tamtym się rozwija, no to ewidentnie tutaj ten ruch, jego natężenie jest radykalnie inne. Być może ciut spadnie to natężenie, jak powstanie też zapowiadana obwodnica, no ale, ale to się jeszcze okaże. Z tej okazji nawiążemy jeszcze do czegoś, pokażemy wam tutaj, jak to wygląda, bo z tą inwestycją, z tym rondem będzie jedny dobry, my, do, do, dobry myk. Chociaż tak jak patrzę teraz, to jest szansa, że może uda się tego uniknąć, bo wszyscy mieszkańcy Górnego Tarasu, <laughs> a i większość pewnie w Gryfinie wie, że ten odcinek jest zamknięty, bo jest remontowany, tutaj świeżutko wy, wymalowane, prawda, pasy oddzielające, e, oddzielające dwie, dwie części jezdni. W każdym razie, słuchajcie, jak ta budowa ruszy, a jest szansa, że klepną to jeszcze w marcu, no to kurczę, jak nie zdążą tutaj <laughs> skończyć Krasińskiego, a tutaj się zakorkuje jeszcze ta arteria, no to podejrzewam, że y, naprawdę mieszkańców, zwłaszcza tych zmotoryzowanych mieszkańców Gryfina, może czekać niezłe, niezła zabawa, słuchajcie, na, na drogach. To tutaj y, było chwilowe cięcie naszego y, materiału ze względu na to, że tutaj z kolegą wdaliśmy się w dyskusję, czy skończą, czy nie skończą, to i tak istnieją alternatywne możliwości, którymi, które być może udrożnią tutaj komunikację samochodową na Górnym Tarasie. Piszcie w komentarzach, jakie macie propozycje, gdyby się okazało, że jednak tędy przejazd będzie niemożliwy. <laughs> Być może powstaną z tego jakieś ciekawe pomysły. Tak czy siak, ten odcinek już jest praktycznie zakończony.
Ja się z tego osobiście bardzo cieszę, bo jestem pasjonatem, słuchajcie, turystyki rowerowej, a tutaj normalnie coś, czego chyba nigdzie w Gryfinie jeszcze nie ma, bo tak szerokiej ścieżki rowerowej, drogi dedykowanej rowerzystom, nasze miasto nie miało w swojej historii, także z tego bardzo się cieszę w imieniu wszystkich rowerzystów. No i co tam jeszcze bym wam powiedział? Słuchajcie, no gdybym nie był takim zawistnym gościem, no to bym wspomniał o dużym i znaczącym sukcesie mojego kolegi redakcyjnego Grzegorza Racinowskiego, który został uhonorowany y, jako autor najlepszego tekstu w kategorii dziennikarstwo specjalistyczne w ogólnopolskim konkursie Local Press. Dedykowany, jest to konkurs dedykowany, prawda, prasie lokalnej na terenie całej Polski. Ale po co mamy o tym wspominać? Skoro korzystając z okazji możemy wam pokazać właśnie, jak zmienia się nasze miasto. Jeszcze niedawno tutaj tak to nie wyglądało. A teraz patrzę, że płotu jeszcze nie ma, a już brama nawet jest, słuchajcie. Także rozbudowuje się infrastruktura. Tu akurat chodzi oczywiście o cmentarz komunalny, komunalny w Gryfinie. No i cóż, kochani, raduje się serce gryfińskiego rowerzysty. Jesteśmy akurat na odcinku nieopodal Gryfina, bo za plecami kamerzysty. Za plecami kamerzysty jest Górny Taras, oczywiście tutaj osiedla wokół ulicy Jana Pawła. Bo tutaj taka chwila, że tak powiem, wyjaśnienia, bo ponoć jest to istotne, bo ten odcinek, który leci aż do Gardna, ta ścieżka rowerowa, to jest generalnie sprawstwo naszych burmistrzów i, i, i w ogóle gminnej administracji. Odcinek przebudowywanej ulicy Krasińskiego i ta ścieżka rowerowa, która tam się znajduje, to z kolei domi-, do, domena naszego starosty i w ogóle starostwa powiatowego, powiatu. A z kolei odcinek, który będzie łączył te rondo, o którym mówiliśmy na początku, rondo z tym odcinkiem gminnym, to w dalszej kolejności, już jak zrobią te rondo, to jest domena, słuchajcie, Zachodniopomorskiego Zarządu Dróg Wojewódzkich. I tu taka dygresja, słuchajcie, na koniec, że no, jak już to będzie wszystko porobione ładnie i tak dalej, to do lamusa przejdą czasy, gdzie dzieciństwo, prawda, gryfińskiej młodzieży i, i, i dzieci, które podróżowały na Wełtyń swoimi rowerami, było naznaczone taką dozą, prawda, słuchajcie, emocji i, i ryzyka wpisanego w to, żeby się rowerem gdzieś wybrać. Ewidentnie, jak to już będzie gotowe, to przy dobrych wiatrach będzie to dla rowerów ruch bezkolizyjny. Wiem, co jeszcze chciałem powiedzieć, żeby nie mówić o Grześku, jego sukcesie. Bo mamy fajny też artykuł w aktualnym wydaniu o proteście antywojennym, który miał miejsce przed rafinerią w Schwedt, która nadal jest wielce prawdopodobnym, że niemiecki rząd to być może klepnie i będzie w niemal w stu procentach w rękach rosyjskich.
Bo tak mnie tknęło, że nie wiem, czy wy pamiętacie, że jeszcze tak z dziesięć lat temu, jak były te pomysły o tym, żeby gdzieś tutaj lokalizować elektrownię atomową wokół Gryfina, to się pojawiły tam przy granicy, ale też pamiętam, że w Garcek się jechało gdzieś tam na zakupy, to były takie banery duże, Atomkraft Nine Danke. No i takie danke, danke z tym Atomkraft, tymczasem się okazuje, że cała rafineria, kurde, opylona, kurde, no Putinowi, no co tu mówić, spółka Rosnieft jest w pełni zależna od rosyjskich władz, więc y, taką politykę frywolną uprawiali. Teraz sami mają świadomość tego, że była to frywolna polityka, o czym mówi na naszych łamach człowiek, który tam pracuje. No nie będziemy zdradzać jego tożsamości, bo nas o to prosił i pod tym warunkiem się nam wypowiedział. Niemniej, niemniej jest to bardzo ciekawa wypowiedź, ciekawy materiał, który można sobie przeczytać zamiast czytać o sukcesie Grześka na przykład. No. Poczekaj, przejdzie ciężarówka. No dzień dobry, cześć, słuchajcie, jak widzieliście, widzieliście przed chwilą, nie, jeszcze raz, dobra.